Twój przewodnik po świecie języka angielskiego. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, tu Monika Podbielska. Dzisiaj porozmawiamy, co prawda po raz kolejny, ale o jakże ważnym temacie, jak uczyć się języka angielskiego i jak się go nauczyć. Wcześniej mówiliśmy już o tym, jak właśnie uczyć się, jak mówić po angielsku. Natomiast z Waszych komentarzy, opisów wynika, że ten temat bardzo Was motywuje, ponieważ każdy z nas rzeczywiście uczy się inaczej, każdy inaczej postrzega właśnie naukę, inaczej przyswaja, bo już wiemy też, że każdy ma inny sposób indywidualny pobierania informacji i zapamiętywania. Dlatego też dzisiaj również poświęcimy nasze spotkanie na ten temat i powiemy sobie, jak można uczyć się angielskiego. Po to, żebyście pozostali zmotywowani i żebyście mieli różne możliwości do wyboru. Czy jesteś już na takim etapie, że długo uczysz się angielskiego, ale ciągle nie umiesz mówić i pewnie posługiwać się tym językiem? Okazuje się, że tak naprawdę dziewięćdziesiąt procent uczących się nadal nie mówi w danym języku po wielu latach nauki. Nie jesteś sam. I nie chodzi tutaj o to, że nie masz talentu językowego lub inteligencji lub zdolności językowych, jak to się szumnie nazywa. Chodzi o to, że nie masz wystarczających możliwości, aby mówić, tutaj w naszym przypadku po angielsku, i trenować ten język. Na pewno jesteś w stanie wyrecytować z pamięci główne czasowniki nieregularne. Znasz też pewnie podstawowe czasy i nawet jesteś w stanie powiedzieć, kiedy ktoś popełni jakiś błąd, mówiąc po angielsku. A więc zabierz się do pracy, dlatego że masz najlepsze warunki, żeby wkrótce stać się osobą praktycznie dwujęzyczną. Potrzebujesz tylko trochę praktyki. Nawet jeżeli jesteś początkujący, to i tak jesteś w stanie osiągnąć wielki cel. Jeżeli masz wrażenie, że wszyscy wokół ciebie mówią, tylko nie ty. Cóż, błędy i te zahamowania podczas nauki języka są jak węzły, które po prostu należy rozluźnić, aby nabrać pewności siebie. Co możemy z tym zrobić, możesz zapytać. Oprócz regularnej nauki musisz też przyzwyczaić się do języka angielskiego. Aby płynnie mówić, musisz żyć i myśleć po angielsku. Oglądaj więc filmy w oryginalnej wersji, tak naprawdę z napisami lub bez. Ważne, żeby były całkowicie po angielsku. Twoja ulubiona piosenka jest po angielsku. Znajdź tekst, spróbuj go zrozumieć, przetłumaczyć, a następnie śpiewaj sobie w samochodzie czy pod prysznicem.
Jeżeli Twój poziom jest nieco wyższy, codziennie słuchaj wiadomości po angielsku. Mogę tu polecić B B C One Minute News, gdzie w ciągu jednej minuty przytaczane są najważniejsze wiadomości z całego dnia. Mogę też polecić oczywiście pełne serwisy informacyjne B B C lub C N N. Linki do nich i również do One Minute News otrzymasz w notatce do tego podcastu. No i oczywiście mów po angielsku. Ale kiedy i gdzie możesz zapytać? Już wiemy, że masz zacząć śpiewać piosenki pod prysznicem, w samochodzie lub kiedykolwiek tylko masz możliwość. Zacznij też czytać na głos angielskie teksty. Tak, to świetny trening mówienia. Im więcej będziesz wypowiadać zdań i myśli na głos, tym bardziej komfortowo poczujesz się z językiem. Pamiętaj, że zaczniesz mówić wtedy, kiedy też będziesz płynnie czytać. Natomiast to płynne czytanie nie przychodzi tak łatwo. Mamy wątpliwości, czy dobrze wymawiamy, czy jestem w stanie przeczytać to słowo, czy nie przekręcam. I na początku jest trudno. I co więcej, ten postęp nie przychodzi płynnie, ale poczujesz, że w pewnym momencie wskoczysz na wyższy poziom. Sam, samodzielnie, sama to poczujesz, że teraz jest mi łatwiej, teraz już czytam bardzo płynnie i jak nadejdzie ten moment, dużo łatwiej będzie ci też mówić. Nawiązuj kontakty językowe, gdzie tylko możesz. Nie bój się konieczności mówienia i udzielania odpowiedzi, ale raczej bądź za to wdzięczny. Dzięki temu bez kursu i bez problemu możesz uczyć się mówić i wzbogacać język. Ale pamiętaj, jeżeli jesteś na nieco niższym poziomie, nie przerywaj regularnego rozwoju językowego, czyli uczenia się. Ucz się gramatyki, słownictwa, najlepiej z podręcznikiem. Tak jak wyjaśniam to w moim e-booku, jak samodzielnie nauczyć się języka angielskiego, który możesz bezpłatnie pobrać z mojej strony. Może okazać się również, że dobrym rozwiązaniem są kursy angielskiego online. Możesz tam bowiem porozumieć się z lektorem co do celu, zakresu kursu, umiejętności, które chcesz trenować, w których czujesz się najsłabszy, które chcesz właśnie sobie podszkolić i które są dla ciebie w danym momencie najważniejsze. Pamiętaj też, że praca z podręcznikiem ma dla nas wiele zalet, ponieważ podręczniki zostały napisane przez osoby, które mają wiele lat doświadczenia w przygotowaniu materiałów dla osób uczących się, które mają szybciej właśnie podnieść ich na wyższy poziom. Są to materiały przygotowane przez specjalistów właśnie do tego, żeby wszystkie umiejętności językowe, czyli pisanie, mówienie, czytanie, słuchanie, mogły być trenowane w ramach coraz to bardziej rozszerzanej gramatyki i słownictwa.
Zmień też tak zwane otoczenie na angielskie. Co tu chcę powiedzieć? W swoim telefonie lub w swoim komputerze zmień menu na angielskie. Na początku może być ciężko się przyzwyczaić, ale bardzo dobre to daje efekty. Na pewno już niektóre słowa są Ci znane, ale będziesz mógł właśnie poznawać to słownictwo w praktyce. To samo dotyczy social media. Na Facebooku czy Instagramie zmień menu na angielskie. Dzięki temu będziesz mógł czytać opisy, tytuły, komentarze i patrzeć, jak działa taki prawdziwy, współczesny język stosowany przez innych użytkowników. I będziesz mógł uczyć się, będziesz mogła uczyć się w ten sposób prawdziwego języka, takiego, który właśnie jest używany przez użytkowników. Zobaczcie na przykład, że takie słówko, które na pewno znacie, set, ustawiać, kojarzymy już z ustawieniami, ale będzie je coraz łatwiej zapamiętać, ponieważ pojawi się w różnych kontekstach. Na przykład set an alarm clock, set a date, set the table, set a target. Wiemy wszyscy, że nauczenie się angielskiego w dzisiejszych czasach jest niezwykle ważne. Przyczyn nie muszę tutaj wymieniać. Jest to praca, nauka, rozrywka, podróże, doświadczenia, nowe znajomości. I pamiętaj, że internet oczywiście stanowi niezrównane źródło materiałów, czy to audio, wideo, ale także treningu gramatycznego, słownictwa, umiejętności czytania, rozumienia ze słuchu. I zapraszam Cię tutaj na mój kanał na YouTubie, gdzie pokazuję różne aplikacje, które skutecznie wspomagają naukę, szczególnie naukę samodzielną. Tak, bo bezpłatna nauka jest możliwa, bezpłatna i samodzielna. Oprócz wspomnianych różnych aplikacji możesz też korzystać z lekcji wystopniowanych i pogrupowanych tematycznie dotyczących gramatyki lub notatek. Tutaj mogę poprzytoczyć stronę na przykład english hilfen kropka de i znowu link będzie w notatce do tego podcastu. Takie strony ustawiają plan nauki, ale co prawda nie pokazują języka w prawdziwym, życiowym takim środowisku. Środowisku można jednak nauczyć się z nich słownictwa i gramatyki, a potem właśnie aktywnie korzystać z tej wiedzy w mówieniu. Takie lekcje są bardzo dobre do budowania podstawowego słownictwa i uczenia się też podstawowych konwersacji.
Co prawda e, uczysz się słownictwa, ale też nie wiesz tutaj, w jakim kontekście możesz i powinieneś używać ci tych słów. I tu mogę też polecić różnorodne aplikacje do uczenia się. I pamiętajcie, że zawsze wszystkie tego typu aplikacje, strony powinniście wspierać zawsze o filmy, lektury, no i oczywiście jak najwięcej rozmów, nawet mówienie do samego siebie, opowiadanie sobie doświadczeń, opowiadanie sobie o swoim własnym dniu jest bardzo, bardzo cenne. Myśl więc o regularnej nauce, planuj ją i pamiętaj, że lepiej ćwiczyć dziesięć, piętnaście czy dwadzieścia minut dziennie i wieczorem obejrzeć ulubiony serial po angielsku, niż jednorazowo i nieregularnie poświęcać na to wiele godzin. Systematyczność bowiem gwarantuje odczuwalny i znaczny postęp. Jeżeli wykorzystujesz dodatkowo różne dostępne metody uczenia się, wspomagania nauki typu książki, filmy, strony internetowe, artykuły, a nawet lekcje online, to stymulujesz różne zmysły i trenujesz różne umiejętności, takie jak czytanie, słuchanie, mówienie. Próbujcie też oglądać programy rozrywkowe lub komediowe, dostępne również na YouTubie, takie jak The Tonight Show starring Jimmy Fallon lub Ellen. Znowu linki podam Wam w notatce do tego podcastu. Jeżeli to możliwe, spędzaj jak najwięcej czasu w środowisku anglojęzycznym. Możesz próbować znaleźć tanie bilety lotnicze i polecieć do kraju anglojęzycznego na weekend lub kilka dni. Oczywiście lepiej byłoby wyjechać za granicę na kilka miesięcy, spróbować znaleźć tam pracę lub staż, ale możesz też zbudować sobie takie środowisko anglojęzyczne samodzielnie. Będziesz czytać książki, oglądać filmy w oryginalnej wersji i również będzie to miało bardzo pozytywny wpływ na Twój rozwój językowy. Byłoby wspaniale, gdybyś spróbował przeczytać książkę anglojęzyczną na temat, którym się interesujesz. Oczywiście zapisz się na lekcję angielskiego. Takie spotkania zawsze pomagają sprawnie przypomnieć sobie gramatykę, słownictwo i przede wszystkim potrenować mówienie. Najbardziej efektywnym sposobem jest całkowite zanurzenie w kraju anglojęzycznym połączone z procesem uczenia się. W takim przypadku, oprócz tego, że całkowicie zanurzasz się w nowej kulturze, to stale również musisz wykorzystywać język na co dzień. Ale co możemy zrobić samodzielnie? I znowu pracuj nad wymową i przyglądaj się, gdzie powstają dźwięki w Twoich ustach. Ćwicz przed lustrem i wsłuchuj się w swoją wymowę.
Załóż sobie również ilość czasu, którą poświęcisz na uczenie się. Może to być na przykład piętnaście lub dwadzieścia minut dziennie. I pamiętaj, że wszystko zależy od Twojego zaangażowania i koncentracji. Po prostu poczujesz przyrost umiejętności pod warunkiem, że będziesz pracował wydajnie. Ale nie możesz się też czuć przytłoczony nauką. Pracuj tyle czasu, ile będziesz czerpać z tego radości i przyjemności. Jeżeli założysz sobie zbyt ambitny plan, to mogą rozwinąć się negatywne skojarzenia związane z nauką, a to z kolei Twoja podświadomość przekształci w niechęć do angielskiego, więc będziemy mieć efekt zupełnie odwrotny. Tak, wystarczy uczyć się te przykładowe dwadzieścia minut dziennie, ale ten czas musi być dobrze zorganizowany. Stwórz plan pracy. Pamiętaj też, żeby poświęcać czas na mówienie. Mówienie nawet, pamiętaj, takie samodzielne do samego siebie, streszczanie, opisywanie i opowiadanie, co mi się przydarzyło, opowiadanie o swoich planach samemu sobie. Również ma to wspaniałe, przynosi bardzo dobre rezultaty. Ucząc się samodzielnie, powinieneś wpleść w swój plan następujące zadania. Oglądanie filmów i seriali w oryginalnej wersji, czytanie po angielsku książek skróconych i przygotowanych dla osób uczących się i powoli przechodzenie do pełnych książek w wersji oryginalnej oraz korzystanie z aplikacji integrujących angielski z codziennym życiem, takich jak podcasty, wiadomości, artykuły, przemówienia również znanych polityków, a także takie krótkie przemówienia TED, znane wszystkim powszechnie i znowu TED podłączę Wam w notatce do tego podcastu. Jeżeli planujesz samodzielną naukę, pamiętaj, aby być zmotywowanym i aby nauka Cię cieszyła, dawała przyjemność i konsekwentnie, żebyś przerabiał, żebyś przerabiała wyznaczony materiał. Wówczas nie może się nie udać. Zapraszam na nasze kolejne spotkania. Zapraszam na moją stronę internetową. Pobierz wszystkie bezpłatne materiały na w w w kropka monika podbielska kropka com. Pozdrawiam. Monika Podbielska.